Pani prezes, spotykamy się tutaj dzisiaj, żeby porozmawiać o programie, który Religia TV przygotowuje razem z Narodowym Bankiem Polskim. To jest program Moralność i etyka czasów kryzysu. No i zasadnicze pytanie, które na pewno też zadadzą sobie nasi widzowie, jest takie, dlaczego program ekonomiczny ma się pojawiać w kanale, który mówi właściwie o religii?
Ja myślę, że to jest bardzo ważne, dlatego że tak naprawdę bankowość, ekonomia jest związana silnie z etyką. Etyka to przecież pewien zwyczaj, zwyczaj dobry, a przecież działalność banku oparta jest na zaufaniu. Bez zaufania banki, rynki finansowe by nie mogły funkcjonować. To osoby, które mają nadmiar środków i chcą je ulokować w bankach, muszą tym bankom ufać. Także banki, które pożyczają klientom, muszą wiedzieć, że zostaną one prawdopodobnie zwrócone. I to zaufanie jest budowane przez lata. Oczywiście bardzo łatwo stracić jest to zaufanie i później bardzo trudno się go odbudowuje, ale dłuższe działanie na rynkach finansowych bez zaufania, bez zasad, etyki przestrzeganych konsekwentnie wydaje mi się, że jest bardzo trudne, a wręcz niemożliwe.
A jak jest z tym zaufaniem w czasach kryzysu? Jest trudniej o to zaufanie?
Ja myślę, że wbrew pozorom podczas kryzysu następuje pewne oczyszczenie sytuacji, pęka pewna bańka taka obojętności. Zauważamy wtedy, że być może między innymi nieuczciwe pewne praktyki są przyczyną kryzysu, choć pamiętajmy, że kryzys wybucha, gdy jest splot wielu czynników. I wtedy zauważamy, że to jest bardzo ważne. To przebudzenie niestety jest bardzo często kosztowne i ma charakter szokowy.
To przerabialiśmy na przykładzie Lehman Brothers, o którym będzie mowa w pierwszym odcinku tego cyklu.
Tak, to był dla rynków finansowych i dla wielu osób pewien taki szok, bo bardzo dawno nie było aż takiego kryzysu na taką skalę światową. Teraz obserwujemy, że ten kryzys trwa już 5 lat. Można powiedzieć, że trochę przyzwyczailiśmy się do funkcjonowania w takich czasach turbulentnych, ale to także powoduje, i to jest jeden z niewielu pozytywnych wymiarów kryzysu, że społeczeństwo zwiększa swoją świadomość finansową, coraz bardziej się interesuje, w związku z powyższym zadaje coraz trudniejsze pytania.
I to jest bardzo ważne, bo jeśli społeczeństwo będzie bardziej świadome, będzie siłą rzeczy wymuszało na bankach bardziej etyczne zachowania, dlatego że świadomy klient to wbrew pozorom jest klient trudniejszy dla banku, czyli bank musi się bardziej liczyć.
Postarać.
Dokładnie.
Wydawałoby się właśnie, że ten czas kryzysu, czas tych różnych turbulencji jest takim czasem raczej sprzyjającym do tego, żeby robić jakieś przekręty, żeby zachowywać się nieuczciwie, żeby grać tak, żeby mi jako graczowi było dobrze, bez przejmowania się tymi, którzy gdzieś są wokół.
Wydaje się, że być może w czasach przedkryzysowych czy czasach dobrej tak zwanej prosperity jest to łatwiejsze, dlatego że w czasach turbulencji czy kryzysowych wszyscy bardziej patrzą na poczynania poszczególnych uczestników rynku finansowego. Natomiast wydaje się, że ostatni kryzys pokazał jeszcze jedną bardzo ważną cechę, która jest wyzwaniem, pewnym problemem do rozwiązania, że są tak duże instytucje finansowe, tak duże banki, które zaczęły tworzyć taki byt sam w sobie, które mają ogromne aktywa.
Mhm. Właściwie one są takim państwem samym w sobie, prawda?
One nawet niekiedy mają aktywa większe niż PKB kraju, w którym funkcjonują. I wtedy te banki, także podczas ostatniego kryzysu w pewnym sensie wymuszają dokapitalizowanie, nawet jak są w trudnej sytuacji, bo one są zbyt duże, żeby upaść. Trudno jest doprowadzić do upadłości tak dużego banku, dlatego że to by oznaczało po prostu panikę na rynku.
Mhm. Jak Pani ocenia wiedzę ekonomiczną Polaków? Wspomniała Pani już o tym, że ta świadomość ekonomiczna rośnie w tym czasie kryzysu. Ale ja mam takie poczucie, być może mylne, że my jesteśmy słabi w tej dziedzinie, że raczej dajemy się właściwie ponieść, tak? To znaczy przekona nas jakaś reklama, więc to wchodzimy. Powie nam znajomy, więc to wchodzimy, że nie jesteśmy dobrze zorientowani w tym świecie finansów, ekonomii, gospodarki.
Znaczy, ja myślę, że wiedza finansowa Polaków wzrasta, ale wciąż jest niewystarczająca, mogłaby być większa. Natomiast pamiętajmy, że my obracamy się we współczesnym świecie finansów, no dopiero można powiedzieć 20 lat.
No tak.
To wymaga czasu. Ja myślę, że dzisiaj młode pokolenie już jest zupełnie inaczej przygotowane do funkcjonowania w świecie finansów.
Mhm.
Jednocześnie ta świadomość finansowa Polaków jest bardzo zróżnicowana, między innymi zależnie od wieku, ale także od wykształcenia, także od miejsca zamieszkania. I co być może ciekawe, najbardziej poszukują tej wiedzy finansowej osoby, które mają ją najmniejszą, bo czują, że ona jest potrzebna i że brakuje im tego.
Ale także osoby z największym, najwyższym wykształceniem, być może dlatego, że wiedząc już dużo, wiedzą, czego jeszcze nie wiedzą.
Wróćmy jeszcze na sekundę do samego programu, w którym właśnie widzowie będą mogli też przede wszystkim zdobywać wiedzę ekonomiczną. Natomiast oprócz specjalistów z dziedziny ekonomii w programie Moralność i etyka czasów kryzysu występują też księża. Prowadzącym jest ksiądz Kazimierz Sowa, dyrektor kanału Religia TV, ale w każdym odcinku będziemy oglądać też dominikanina ojca Macieja Ziębę. Jak pani ocenia księży, którzy wypowiadają się w dziedzinie ekonomii?
Bardzo dobrze. Ja uważam, że to jest bardzo pożądane, niezależnie od tego, na jakim szczeblu funkcjonują.
Dlaczego?
Przecież przypomnijmy być może, że także papież Benedykt XVI w encyklice w 2009 roku wskazywał, że ekonomia, wolny rynek, który funkcjonuje bez zasad moralnych, nie przyczynia się do realnego postępu, a wprost przeciwnie, właśnie prowadzi nas do kryzysu, a nawet jest elementem ryzyka zagłady ludzkości. Także listy arcybiskupów polskich, które wskazywały na przyczyny kryzysu, ale niezależnie od hierarchii, także na niższych poziomach, gdzie to właśnie księża mają bezpośredni kontakt ze swoimi wiernymi, kiedy mogą z nimi rozmawiać. Ważne jest, żeby przekazywali tym swoim wiernym, można powiedzieć podopiecznym, aby
Myślę, że szczególnie osobom starszym, prawda? Które...
nie ulegały pokusie na przykład szybkiego zarobku, ulokowania gdzieś środków ponad przeciętny procent, żeby uświadamiać, że im więcej i szybciej możemy zarobić, tym jest to bardziej ryzykowne, żeby te osoby pomyślały, zastanowiły się, poradziły, zanim zaciągną jakąś pożyczkę czy kredyt, żeby to po prostu nie zrujnowało ich budżetów domowych, bo to mogą być naprawdę konsekwencje, które mogą później ciągnąć się przez długi okres.
Bardzo dziękuję Pani za to spotkanie i za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
A Państwa oczywiście gorąco zachęcamy do oglądania programu Moralność i etyka czasów kryzysu. Pierwszy odcinek już 2 marca. Zapraszamy.